Szanowni Państwo, mówiłem, że będą odloty. Mówiłem w czwartek, że to jest sprawa, która jeszcze w polskiej polityce nie wystąpiła. Mówiłem i to się sprawdza. Moi kochani, na antenie T V P Info prawnik, mecenas, europoseł Koalicji Obywatelskiej, pan Michał Wawrynkiewicz mówi, że nie mamy stwierdzenia ważności wyborów prezydenckich, a Szymon Hołownia, marszałek Sejmu, no pospieszył się z zaprzysiężeniem prezydenta R P Karola Nawrockiego. Chryste Panie, jaki to jest absurd, to się w pale nie mieści, moi drodzy Państwo.
To się w pale nie mieści, no.
I siedzi naprzeciwko tego Wawrynkiewicza redaktor Justyna Dobrosz-Oracz, która ochoczo przyjęła pracę w telewizji polskiej w stanie likwidacji siłowo odbitej przecież z rąk poprzednich władz T V P. Siedzi zadowolona, prawda? I nawet nie dyskutuje za bardzo z tym Wawrynkiewiczem. Nawet nie. Lada moment wam to pokażę, bo chyba należy to zobaczyć na własne oczy. Bo jeżeli tylko ja to mówię, to ktoś może nie uwierzyć, tak? Zaraz się może tutaj pojawić jakiś komentarz. Co ty tam opowiadasz? Wy tutaj durnoty mówicie, nikt tak nie powiedział. Ano powiedział. A jeżeli dołożymy do tego, że przecież to wszystko odbywa się w oparach tego dymu, który się jeszcze unosi po orzeczeniu T S U E, którym stwierdził Trybunał Europejski, że przecież w Sądzie Najwyższym Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, no to tak naprawdę nie jest sąd, no to moi drodzy, za chwilę będą lepić to, że pan prezydent Karol Nawrocki to tak naprawdę nie jest prezydent. Czekam na to, kiedy coś tweetnie Donald Tusk, czekam na to, kiedy to się dalej rozleje, bo w czwartek, zaraz po wyroku, no to tam Roman Giertych sobie napisał, że de facto wszystkie te orzeczenia to są teraz neosędziów nieważne. Tomasz Lis tam sobie tweetnął, że no to co, co to, to chyba Nawrocki to nie jest zaprzysiężony, to chyba nie jest prezydent. Gdzieś tam się pojawił jakiś filmik, że to nie jest prezydent, ale jak już europoseł, polityk Koalicji Obywatelskiej, prawnik mówi, że no nie mamy zatwierdzenia wyborów prezydenckich, to, to już wchodzimy na zupełny in, zupełnie inny level. Jedźmy z tym tematem, poproszę was tylko o łapkę bądź kciuk w górę, kto jak woli, niech sobie tak tutaj to zinterpretuje. Bardzo nam na tych kciukach i łapkach zależy. Zależy nam też na komentarzach i waszych opiniach oraz na subskrypcjach. Nic was subskrypcja dla kanału Analiza Polityczna nie kosztuje, to jest jedno kliknięcie, wiele osób ogląda, a nie subskrybuje, a dla nas naprawdę jest to wielkie wsparcie naszego kanału, naszej dotychczasowej pracy i przyszłej pracy, więc jeżeli możesz, daj suba dla kanału Analiza Polityczna.
No i zobaczcie, moi drodzy, dwa fragmenty wywiadu. Pytanie dnia T V P Info, mecenas Michał Wawrynkiewicz oraz Justyna Dobrosz-Oracz.
Jeśli chodzi o stwierdzenie ważności wyborów, to nie ma wątpliwości co do tego, że nie mamy stwierdzenia ważności wyborów.
<laughs> Naprawdę mówi to pan europoseł Wawrynkiewicz. Nie mamy stwierdzenia ważności wyborów. Czort z tym, że przecież Sąd Najwyższy, Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych Sądu Najwyższego się zebrała, tak? Zebrała się. Był na tym procesie, na tej rozprawie prokurator generalny, minister sprawiedliwości Adam Bodnar był. Dyskutował przez długi czas z Sądem Najwyższym, dyskutował. Tak właśnie było. Pamiętam, przecież nawet potem na żywo rozmawialiśmy tutaj na kanale Analiza Polityczna z posłem Andrzejem Śliwką. Komentowaliśmy na żywo te wydarzenia wówczas z Sądu Najwyższego. Jest zaprzysiężenie pana prezydenta, jest. Było to yy, rozstrzygnięcie, było stwierdzenie ważności, było. Idzie gość do telewizji polskiej w stanie likwidacji. Mówi, że de facto nie ma tego rozstrzygnięcia. Chryste Panie, gdzie my żyjemy? Przecież to przecież nie zasługujemy jako obywatele, żeby po prostu w takim Matrixie żyć. Posłuchajcie dalej.
Pytanie, czy koniecznym elementem procesu wyborczego jest stwierdzenie ważności wyborów, prawo nie odpowiada nam na ten temat w sposób absolutnie jednoznaczny. Natomiast yy, Szymon Hołownia podjął decyzję.
Czyli te drzwi są zamknięte.
To on wziął na siebie, na swoje barki odpowiedzialność za to, że zaprzysiągł prezydenta Nawrockiego.
Pospieszył się według pana?
Z, moim zdaniem tak.
No to pospieszył się. Znaczy, ma chłop zatwierdzone wybory prezydenckie, ma zatwierdzoną ważność wyborów prezydenckich. Wykazały sądy, że y, wybory prezydenckie są ważne, że te drobne pomyłki, które występowały, to rzeczywiście były drobne pomyłki i nie wpłynęły na cały proces wyborczy. I idzie ci europoseł Koalicji Obywatelskiej, przypominam, mecenas, i wygaduje na antenie telewizji polskiej w stanie likwidacji dyrdymały o tym, że marszałek Sejmu pospieszył się z zaprzysiężeniem pana prezydenta. To miał go nie zaprzysiężać. Mielibyśmy teraz nie mieć prezydenta, albo P O prezydenta, albo w ogóle marszałka Sejmu w roli prezydenta. Jak on sobie to ten człowiek wyobraża? Co się miało wydarzać? Co on by zrobił, gdyby rządził? Bo takie, wiecie, moi drodzy, biadolenie o tym z perspektywy kogoś, kto kompletnie nie ma żadnej decyzji. Jedyną decyzją, jaką pan mecenas Wawrynkiewicz, europoseł, może podjąć, to zagłosować za albo przeciw w Parlamencie Europejskim, albo nie wiem, zatrudnić czy zwolnić swoją asystentkę z biura europosła. Tyle ma decyzji. Takim jest wielkim przecież politykiem. No a jednak na barkach marszałka Sejmu Szymona Hołowni spoczywała naprawdę historyczna decyzja, ważna decyzja, decyzja dotycząca bezpieczeństwa i przyszłości Polski i podjął Szymon Hołownia dobrą decyzję. I teraz rzecz najważniejsza, o którą o której mówi, którą przypomina pan mecenas doktor Bartosz Lewandowski. Polska konstytucja jest ponad europejskimi trybunałami, a europejskie trybunały nie mają prawa ingerować w polskie sądownictwo. Mało tego, pan mecenas Lewandowski wskazuje, że właśnie tacy ludzie jak pan europoseł Waldemar Żurek, część opinii publicznej bardzo mocno naciąga to ostatnie orzeczenie T S U E, ponieważ ono dotyczy tego, że w sporach z Unią Europejską, z T S U E, niektóre sądy mogą być uznane nie za sąd, ale nie w kwestiach polskich, polskiego prawa, polskiego obrębu. To jest najważniejsze. I jeszcze jedna ważna rzecz. Przykład niemiecki. Tak, no tak lubi Donald Tusk, tak przecież wiemy, jaka jest, jaka jest mentalność tego rządu do naszych zachodnich sąsiadów. Tamtejszy Trybunał Konstytucyjny w Karlsruhe wprost uznał w niektórych sporach z Unią Europejską w T S U E, że, Pol-, że niemieckie prawo, niemiecka konstytucja jest ponad unijne prawo i w ogóle T S U E, my nie będziemy waszych tam o, o, wyroków, orzeczeń w wielu sprawach respektować. Nie, koniec, kropka, do widzenia. W Polsce brną w takie głupoty. Ja już rozumiem, jeszcze nawet staram się zrozumieć tą, tą obsesyjną wręcz motywację ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka na temat tych neosędziów. No chłop walczy cały czas o tych neosędziów, ale żeby jeszcze podpinać pod to wybory prezydenckie i mówić, że nie mamy de facto zatwierdzonej ważności wyborów, no za chwilę oczywiście się poprawia, no ale pytanie, czy w całym tym procesie wyborczym no jest to potrzebne. Gdyby nie zatwierdził Sąd Najwyższy tej ważności wyborów, to byście nie uznawali w ogóle już Nawrockiego za prezydenta. Taka jest prawda i mówię to do polityków koalicji rządzącej. Obłęd, który mam nadzieję, że zatrzyma się już na panu Wawrynkiewiczu, że już nie pójdziemy dalej. Chociaż nie ukrywam, obstawiam, że to możliwe. Dajcie znać koniecznie, co myślicie o sprawie.